Witam wszystkich. <clears throat> Dzisiaj jest wtorek, dwudziesty ósmy grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Po świętach. Czas świąteczny się skończył i teraz jest krótki okres przed Nowym Rokiem, okres podsumowań i takiego, jak mi się wydaje, zamyślenia nad mijającym rokiem, co nam przyniósł i oczekiwania, co nam przyniesie następny rok, nowy rok. Dzisiejsze wideo będzie, jest robione, nie będzie, ale jest, z lasku. Tutaj chcę Wam pokazać lasek. Tu słychać odgłosy miasta, ale to jest taki lasek. To jest na przedłużeniu mojej ulicy. Tu za torami w Darlington jest lasek. I ten lasek uwielbia mój piesek Nutka. Ona uwielbia ganiać tutaj za kijkami. Kijki, tylko jej rzucać kijki i ona nic ją nie interesuje, tylko kijki. E, nawet piłeczka idzie w kąt. Inne psy w ogóle nie zainteresowana, tylko kijki. Uwielbia ten lasek. I to jest dla Nutki dobry lasek. Ale nie tylko. Tu jest młody las. On tu został w sumie wysadzony. To nie jest naturalny las, tylko został w sposób sztuczny zrobiony. Jako, tu jest nazywane, że to jest rezerwat przyrody. No niech będzie, niech będzie to rezerwat przyrody, no ale faktycznie to jest przyroda. Jest lasek. W tej chwili jesteśmy tu w Anglii, jest temperatura dzisiaj, dzisiaj jest dosyć ciepło, jest dziewięć stopni ciepła. dwudziesty ósmy grudzień, to jest naprawdę ciepło. W Polsce są przymrozki, są mrozy, nieduże już, ale są, a u nas jest ciepło i ma, idzie ocieplenie. E, chyba jutro czy pojutrze ma być już kilkanaście stopni plus. E, trochę ta pogoda wariuje, prawda? No ale cóż, no tak jest. E, tutaj w tym lasku jest takie miejsce do oderwania się od e, miasta. E, chociaż ja nie mogę narzekać na miejsce, gdzie się mogę oderwać od, od życia takiego, gdyż ja mam ogród, gdzie całkowicie potrafię się oderwać. To jest takie moje miejsce i dlatego mi się tak nie chce zbyt często chodzić, jeździć w różne miejsca, bo mam miejsce do odpoczynku, to jest mój ogród. To jest moje miejsce takie, gdzie się czuję wspaniale.
I dlatego mniej takich miejsc odwiedzam innych. Ale do tego lasku przychodzę z nutką. Dzisiaj jej nie wziąłem na ten spacer, bo ona by nie dała tutaj mnie spokoju, tylko cały czas by mnie atakowała, żeby jej rzucać kijki i bym nic nie mógł powiedzieć. To był jedyny powód, że jej nie wziąłem. Tak to jest to moja nuteczka. E, powiedziałem na samym początku, że to jest okres takiego zamyślenia, e, nostalgii nad rokiem minionym, bo to jest tuż przed Nowym Rokiem. Święta jak sam raz minęły w gronie rodzinnym. E, ja e, tych tradycji świątecznych e, polskich i tak prowadzi, prowadziłem tutaj do domu, znaczy utrzymujemy tradycje polskie, gdyż mi się dobrze kojarzą. Nie jestem religijnym człowiekiem, nie wierzę w żadną religię, więc te religijne rytuały odstawiam na bok, ale opłatkiem się dzielimy. Takie symboliczne. To pozostawi, moja żona jest za tym mocno, bardzo obstaje. I opłatkiem się dzielimy z takich symboli religijnych. Chociaż nie jestem zwolennikiem żadnej religii, to moim idolem jest Jezus. Mogę to nazwać idolem, przewodnikiem. To wszystko mi pasuje to, co on mówi. Okres ten nostalgii wzbudził we mnie sama ta Wigilia. Zawsze Wigilia jest u nas, w tym roku nie była u nas w domu, tylko u córki, bo na krótki okres się do nas wprowadził syn. Wprowadził takie zamieszanie, bałagan, że <laughs> moja żona się nie może pozbierać. Mnie też rozwalił moje, moje wszystkie całe poukładane życie, bo pokój do nagrywania, gdzie miałem te wszystkie lampy i to wszystko ustawione, on to zajął. Także nie mam za bardzo gdzie. No ale dobrze. Co jeszcze takiego mnie zastanowiło, jakby to po prostu to jest takie, może nie zastanowiło, tylko to jest taki znak tych czasów. Mamy taką sąsiadkę z moich już od ładnych kilku lat, będzie niedługo prawie dziesięć lat. osiem na pewno, może troszeczkę, no może nawet dziewięć. Mamy kontakt z taką sąsiadką, Angielką. Kiedyś mieszkaliśmy na The Fairway i ona bardzo chciała nas poznać. Nie wiedziałem dlaczego. No ale jak się te, z nią zapoznaliśmy, To Jill została tak jakby członkiem naszej rodziny. Czyli na wszystkie uroczystości świąteczne, o tutaj przechodzą ludzie, na wszystkie takie uroczystości zawsze była Jill do nas zapraszana, gdyż ona jest osobą samotną. Mieszkała całe życie w Londynie lub gdzieś w Europie, taka bardziej international. Ona jest emerytowaną nauczycielką języka angielskiego. Uczyła języka angielskiego w Szwajcarii, we Francji. Zna bardzo dobrze język francuski. Bardzo fajna osoba. Moja żona po angielsku tak słabiutko mówi, a z nią idealnie się dogadywałem. <laughs> Prawda? Dziwne, nie? No ale z nią się bardzo dobrze i zawsze obydwie były przeciwko mnie. We dwie na mnie wsiadały. No ale fajnie. <laughs> Jill była co roku, ale od czasu tej pandemii Jill nie jest ani na Wigilii, nie jest ani na po angielsku Easter, czyli Wielkanoc, na wielkanocnym, wielkanocnym śniadaniu. Jill jest, ona słucha mediów, tych głównego nurtu i wiadomo jaki skutek, no jest podwójnie, już teraz potrójnie zaszczepiona. I najpierw jak się, bo córka się do niej, my co roku ją zapraszamy i taki, taki ją cały czas zapraszamy, a córka, moja córka do niej dzwoniła. Ona się z początku ucieszyła, że będzie u nas, no że oczywiście, że będzie. Następnego dnia mówi, że nie, że jednak nie może, bo ona ma anxiety, czyli ona po prostu jest pełna strachu. Ona się boi, ona się boi zakazić, ona jest pełna strachu. Ja się wcale nie dziwię, że ona jest pełna strachu, jak ona słucha tylko tych mediów, a w tych mediach co godzina są tylko jedne wiadomości. Cały czas jedno, jeden i ten sam temat, pełen strachu. Ona jest tak wystraszona, ta kobieta, że teraz trafiła do szpitala, gdyż ma zapalenie płuc. Nie wiem, może w tym szpitalu nie będzie oglądała tych mediów, to się jej stan poprawi.
Jak działają takie wiadomości, takie media, to wy wszyscy i tak wiecie, no, co tu będę wam powtarzał, ale powiem tylko to, że system immunologiczny jest tak osłabiony przez strach, że każda bakteria, każdy wirus ma pole do popisu, może się rozwijać i atakuje. Byle jaki wirus, byle jaka bakteria będzie się rozwijała i jest groźna wtedy dla życia, dla zdrowia człowieka. No i tak jest z nią. Szkoda mi jej, ale niestety ja nic nie mogę jej poradzić. Nic nie mogę jej, nie mogę jej pomóc, oprócz myślenia, wysłania energii, e, modlitwy za nią. I tak jest. I to jest takie widoczne w tych czasach, jak to działa na ludzi. To mi się, bo ona jest emerytowana nauczycielka, ona ma ponad siedemdziesiąt lat. Ech, się wyprowadziła z Londynu, bo tam było życie za drogie i kupiła tutaj na, na północnym wschodzie Anglii dom. I tutaj po prostu ma łatwiejsze życie. Ech, ale w sumie nie ma e, takich przyjaciół za dużo. A sama jeszcze przez to, co się te media przekazują, jeszcze odsunęła od tych, których ma. I taki jest ten plan cały. Do tego dążę. Mam tutaj, miałem dużo tutaj znajomych, przyjaciół, można powiedzieć, większość to już jest moi przyjaciele, nowi, nowi ludzie. Między innymi od takiej jednej koleżanki, która pr- pracuje w domach opieki, w tak zwanych domach starców po polsku, i opowiadała, jak na początku tej pandemii, gdy wybuchła, wy, wybuchło to, co my wszyscy wiemy, jak wszystkich tych ludzi testowano, ja mówię o obsługę, o ten core staff, i wysyłano do domu. Część była chora, część nie. Zostało tylko dwie osoby z tej załogi, które wiedziały, jak się obsługiwać tymi ludźmi, i resztę uzupełniono ludźmi z agencji. Takich prosto z ulicy, którzy nie wiedzieli, jak się obsługuje ludźmi. Przepraszam, jak się obsługuje ludzi starszych, jakie oni mają wymagania. Nie wiedzieli, że ich trzeba karmić, gdyż oni powiedzą, że są, są głodni, a bardzo szybko tracą ten nawyk jedzenia. Oni po prostu nie czują łaknienia. I rozpoczęło się wtedy głodzenie ludzi, gdyż taka osoba która nie ma o tym pojęcia, zagląda tylko do pokoju, jak rozwozi jedzenie. Głodny jesteś? Od-, usłyszy odpowiedź nie. Idzie dalej. Nie zostawia jemu jedzenia. Nawet jak zostawi, to tamten staruszek czy staruszka, ona nie zje. Sama. Oprócz tego, co zostało zrobione? Zostało zrobione to, że wstrzymano wszelkie dostawy leków. We wszystkich domach starców, ja to wiadomości wiem, tutaj w Anglii to wszędzie, w Polsce też były, tylko nie wiem, czy we wszystkich domach starców w Polsce to zrobiono, ale też były takie doniesienia. I to jest, i to jest smutne, że to się dzieje i tego nikt nie chce zobaczyć. Nic kompletnie. Ale dosyć tych smutasów, gdyż my o tym wiemy, jak to, jaki jest plan i jak to jest rozgrywane i co się dzieje. I mamy na to obronę, naszą ochronę. W jaki sposób? Miłość, wybaczenie. Musimy sobie zdać sprawę, że o miłości i o potrzebie wybaczania należy to rozszerzać tę wiadomość jak najszerzej i mówić cały czas, nie zwracać uwagi na, na to, że ktoś nas nie słucha. Znaczy, jak ktoś nie chce słuchać, to nie mówimy. Ale rzucanie jakichś krótkich tematów i jak widzimy, że nikt nie, nie rezonuje z nami, to po prostu odpuszczamy, zostawiamy. Nic na siłę. Ale mówienie o wybaczaniu, o miłości, o wsparciu, o niezgodę na dzielenie nas, my musimy mówić cały czas. To będzie coraz ważniejsze, będzie bardziej ważne, gdy będzie coraz więcej efektów yy, działania tego eliksiru, ostatnio takiego modnego. Yy, Już trzeci raz, nie zaraz będzie czwarty raz podawany, przyjdą skutki. I dużo ludzi się będzie budziło. Będzie wzbudzało to w nich agresję, nienawiść do tych, którzy do tego ich zmusili. To też jest wygrana tej ciemnej strony wtedy, jeżeli będzie takie skutki przynosiły, czyli będzie wybuch złości, agresji, nienawiści za to, co im zrobiono. Jedynym lekarstwem, jedyną taką wskazówką na nasze zwycięstwo to jest wybaczenie. Wybaczyć im. Wybaczyć każdemu człowiekowi i wysyłać miłość. Bo wtedy My mamy szansę, że nie spotkamy się z tymi ciemnymi siłami w następnym życiu, nawet jak umrzemy. Nawet jeżeli umrzesz, to jeżeli masz wysokie wibracje, masz dużo miłości w sobie, potrafisz zgromadzić, nie poddasz się tym niskim emocjom nienawiści, złości, agresji, co są cały czas na siłę chcą nas wywołać, to ty nie spotkasz się z tymi ciemnymi siłami w następnym życiu. Tylko urodzisz się tutaj, na ziemi. A ta ziemia jest właśnie przeznaczona dla nas. Przeznaczona jest dla nas, dla ludzi, którzy chcą kierować się miłością i opierać swój świat na miłości. Taki jest mój świat. Ja ten świat staram się wprowadzać teraz. Teraz, w każdej chwili, codziennie, opierać go na miłości. Miłość to nie polega na tym, że chodzę, biegam i krzyczę wszyscy kocham was, kocham was. Nie, to nie na tym polega. Miłość to jest wtedy, kiedy masz współczucie do drugiego człowieka, do tego nieszczęścia, potrafisz zrozumieć drugą stronę. Wtedy, kiedy potrafisz wybaczyć nawet największe krzywdy i to, co widzę, tych ludzi sprzedajnych, ale ja im wybaczę. Oni nie potrafią inaczej, to są biedni ludzie. Na tym polega miłość, na wybaczeniu. Tamta to też jest istota, tylko ma inną drogę, wybrała sobie inną drogę. Dłuższą, dłuższą drogę, gdyż drogę cierpienia. I za co ja mam jego nienawidzić, złościć się na niego? Że on chce dłużej cierpieć? Dłużej chce siedzieć w tej ciężkiej materii? W tej materii agresji, nienawiści? Dominowania nad drugim człowiekiem? Czynienia z drugiego człowieka niewolnika? Wiecie, co mnie najbardziej rajcuje? To, że spotykam ludzi uśmiechniętych. Takich, którzy mnie witają z radością, ja się do nich uśmiecham, oni mnie tym samo od, od, oddają. Im się wiedzie. Wszystko im się udaje, jak ja się cieszę. O mój Boże, jak fajnie. To jest dla mnie jest energia. Jak ja się dowiaduję, że komuś się to udało, tamtemu się udało. Ktoś ma wspaniałą pracę. Małżeństwo jemu się układa. Wszyscy są zdrowi, uśmiechnięci, radośni. To jest piękne. To jest najpiękniejsza rzecz. A jak coś się źle dzieje, to wcale mi nie jest fajnie.
Taki jest mój świat i na tym chcę swój świat opierać. Na miłości, radości, rad- na zrozumieniu drugiego człowieka. Jeżeli mogę, to pomogę. Jeżeli nie mogę, trudno. Ale przynajmniej wesprę go dobrym słowem, dobrą myślą. Codziennie każdy z nas ma, ma lub może mieć, może się zdobyć na tą chwilę, te kilka, kilkanaście minut pozytywnego myślenia o tym, że jaki ten świat ja chciałbym widzieć. Wyobrażać sobie tych ludzi uśmiechniętych, zadowolonych, szczęśliwych wkoło mnie. Ruszyć to swoją wyobraźnię, ale w tym pozytywnym kierunku. Kochania, miłości. Dziękuję bardzo.